Dzisiaj zajmiemy się utworem zespołu Pidżama Porno pod tytułem Taksówki w poprzek czasu. Akordy, jakie potrzebujemy do zagrania: A-moll, D-moll, G-dur i E-dur. Bicie, jakiego będziemy potrzebować, jest to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, i połówka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Utwór podzielimy na dwie części, motyw zwrotkowy i motyw refrenowy. Zwrotka A-moll, D-moll, A-moll, G, E, A. Cztery razy to jest. I na końcu właśnie było, bo gramy tak, cztery razy ten motyw A, D, A, G, E i za ostatnim razem, po czwartym razie, mamy dwa razy akord E, całe bicie. Opętane ćmy i gnomy po L S D, nocą kochankowie uczą się miłości w bramach. Przed nocnym wolno płynie czas ferajnie, nie zmienimy wody w wino, zmieńmy bramy na sypialnię. Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. D-moll dwa razy i A-moll dwa razy. I za drugim razem D-moll dwa razy i będzie G A. Co się stało? Gramy dalej to samo bicie, to długie dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, przy czym dwa pierwsze uderzenia są na G i później jest A, czyli D. Poradzicie sobie na pewno. I lecimy z tym motywem D, A, D, G, A, G, A i znowu D, A, D, G, A, G, A, G i E-dur. Noc ogranicza nam tu pole do uciekania, noc ogranicza nam tu. Noc ogranicza nam tu pole do uciekania, noc ogranicza nam tu. Biegnij, Forrest! I to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.